Akademia Rozrywki.
I co, gościu, przyniosłeś naszym słuchaczom? Ja wiem, że to najlepiej takie jakieś otwierające pytanie, co się dzieje, co słychać, jak leci.
Z czym pan do nas przychodzi, tak?
Tak, z czym pan do nas przychodzi, szanowny?
No, z czym ja tam mogę przyjść do państwa? No, okres jest przedświąteczny i wiem, że już, że trwa to. Cóż, no. Ja nie będę państwu może życzył od razu wesołych świąt, bo nawet w radiu trzeba jakąś taką minimalną wiarygodność zachować. <laughs> Więc może za wcześnie na te życzenia, ale będziemy może próbować tak około świątecznie. Czy ja już mam mówić o swoim pomyśle?
Nie, to za chwilę.
Ale w ogóle przychodzę z takim dobrym, teraz się nie mówi, już unika się słowa dobrym, z pozytywnym nastawieniem.
Asertywnym. To znaczy zupełnie coś innego, ale wiem, że jest modne.
Tak, i to z grupy tych słów określających, na ile człowiek ma to, co jest wkoło niego w stanie szacunku.
Dzięcioł w drzewo stukał, dziewczę płakało. Dzięcioł w drzewo stukał, dziewczę płakało. Dzięcioł w drzewo, proszę, proszę, a dziewczynie łzy jak groszek. Albo jak te perły, względnie kakao. O, o, o. Jechał prezes drogą śledwożanina. Jechał prezes drogą śledwożanina.
Król!
Proszę?
Mówię, że król musi jechać drogą.
Jaki?
Śpiewa pan śledwożanina. Przecież prezes nie może słać dworzanina. O, księgowego? Tak.
Aha, tak. To ja spróbuję. Jechał prezes drogą śle księgowego. Nie, nie, wie pan, to mi się... Z muzyką mi się nie zgadza.
No to niech go pan na króla przerobi.
Prezesa? Na króla? Proszę. <laughs> Spróbuję. Jechał król drogą. Wie pan, też mi nie wychodzi.
To niech pan śpiewa dalej, a my się zastanowimy, czy to w ogóle pójdzie.
No dalej to jest jeszcze gorzej.
Jechał prezes drogą śledwożanina. Jechał prezes drogą śledwożanina. Wraca dworzan, a radca żaczek, dzięcioł puka, dziewczę płacze. Drży, bo nie wie dobra, czy zła nowina. Aha.
O. Struchlał dwór w ogóle jak w takich razach. Struchlał dwór w ogóle jak w takich razach. Tak.
Czy pan się zastanowił, co pan śpiewa?
Ja? Wie pan, no, tak prawdę? Prawdę mówiąc, to nie.
Ej, duży chłop, a rozum jak u dzieciaka. Ach. No niech pan kończy.
Wie pan, prawdę mówiąc, to ten koniec jest nie do przyjęcia.
Hej, huknął prezes w lesie, zapisał coś w notesie.
Kolenda,
Zapisał coś
pasterze,
i jechać kazał.
na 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 na,
Pum, pum.
Krystyna Sienkiewicz, Jan Kobuszewski i Krzysztof Stroiński w tym utworze. Andrzej Poniedzielski jest u nas i teraz może powiedzieć, czego od Państwa oczekuje dzisiaj.
Jestem. O, nie histeryzujmy z tym oczekiwaniem, ale rzeczywiście chciałbym, a mogę użyć liczby mnogiej, chcielibyśmy
Ja chętnie też się dołączę. Tak.
obaj, bo wstępnie znasz ten pomysł, że chcielibyśmy od Państwa takich krótkich meldunków, co Państwa boli, co Państwu przeszkadza, albo jak zamierzacie Państwo świat jakby ulepszyć, uradośnić. Takie tezy, żebyście Państwo mieli na wypadek, gdyby Państwu się zdarzyło na przykład jakieś takie, ja nie chcę używać za dużych słów, ale orędzie. Takie, żeby się to nam zebrało w taki rodzaj takiej preambuły, preambułki może, preambagietki nawet, do ewentualnego orędzia narodu.
Mhm. No gdyby ktoś rzeczywiście na ulicy zahaczył Państwa i powiedział, proszę Pana, Pan dzisiaj jako przedstawiciel narodu będzie wygłaszał orędzie w telewizji o godzinie 20, to takie właśnie krótkie tezy do tego orędzia.
Tak. Mhm.
Tylko bardzo prosimy, żeby Państwo nie szli w takie już wykorzystane mocno, typu naród, społeczeństwo, dobro, gospodarka.
Tak. Oj. Honor i takie rzeczy. To takie prywatne niechby było. Nie zaraz gospodarka. Gospodarka to sobie tam ona sama albo upadnie, albo się podniesie. Tylko takie od was, od waszej rodziny albo znajomych.
Mhm. No to czekamy. Akademia.rozrywki@polskieradio.pl. Jednozdaniowe takie, bardzo prosimy, jednozdaniowe, osobiste tezy do orędzia, które by Państwo mogli wygłosić, albo może Państwo będą musieli wygłosić kiedyś na przykład, albo zasugerować komuś, kto będzie wygłaszał.
Mhm. Może też tak być.
No to teraz coś troszkę do orędzia podobnego w wykonaniu Roberta Górskiego z kabaretu Moralnego Niepokoju, a potem piosenka w wykonaniu Marcina Przybylskiego.
Witam Państwa. Dzisiejszy wykład będzie traktował o geograficznym ukształtowaniu i politycznym, przepraszam, położeniu Polski. Ten charakterystyczny kształt, który widzą Państwo tutaj z cyckiem na górze, jest bliski sercu każdego Polaka. W środku znajduje się nasza stolica, Warszawa. Tu mieszka pan prezydent, chyba że jest lato, wtedy wyjeżdża sobie pomieszkać na wspomnianym cycku. Wschodnią granicę Polski stanowi rzeka Bug. Ostatnio utopiło się w niej kilku ateistów, gdyż za wszelką cenę chcieli dowieść, że Bóg nie istnieje i próbowali przejść rzekę w poprzek, ignorując obecność wody. Naturalną granicą zachodnią jest Odra i Nysa Łużycka, które podobno po przystąpieniu Polski do układu z Schengen i zniesieniu granic wewnątrz Unii mają być zasypane wałem pomorskim. Nie wiadomo jednak, jak niemiecka dyplomacja zareaguje na podsunięcie im pod nos wała. Północną granicę Polski stanowi wybrzeże Bałtyku, a dokładnie granica przebiega mniej więcej 4 metry w głąb morza, bo do takiej głębokości, do kolan właśnie, może wejść do Bałtyku średnio odporny na lodowate zimno Polak. Mimo to, że lato w Polsce jest zimne, a Bałtyk jeszcze zimniejszy, i mimo że mamy ponad 500 km linii brzegowej, to w lipcu nie można znaleźć miejsca na plaży, bo wszędzie są ludzie. W Kołobrzegu nie ma gdzie położyć ręcznika i to nawet zrolowanego. To teraz proszę sobie wyobrazić, co by było, gdybyśmy żyli w granicach sprzed wojny, gdzie było 120 km wybrzeża. Gdzie ci ludzie z ręcznikami i parawanami by się pomieścili? A trzeba jeszcze pamiętać, że od tych 120 km trzeba odjąć ten kawałek cycka, który zajmuje prezydent, który zajmowałby prezydent. Patrząc z tego punktu widzenia, przedwojenne hasło Polska od morza do morza nie było pozbawione sensu. Od morza do morza się nie udało, jest Polska od rzeki do rzeki, od Bugu do Odry, czyli plan powiódł się połowicznie, ale u nas wszystko tak się ani udaje, ani się nie udaje. Od południa graniczymy ze Słowacją i Czechami, a przydzielają nas wysokie góry i zresztą bardzo dobrze, bo ja osobiście nie mam żadnej przyjemności patrzeć na ludzi, którzy uważają, że najlepsze danie na obiad to smażony ser. Niestety sąsiadów się nie wybiera. Ja osobiście, jeśli mógłbym wybrać, to chciałbym mieć za sąsiada Meksyk. Dlaczego Meksyk, spytacie? Otóż dlatego, że przez Meksyk można się nielegalnie przebić do Stanów Zjednoczonych.
Przez Polskę z dołu do góry przepływa Wisła i jest to jedyna szeroka rzecz, która przebiega Polskę w całości, bo na autostradę nie ma co liczyć. <clears throat> Tu jest Kraków, widzą Państwo na mapie, tu jest Poznań. To są miasta, których mieszkańcy słyną z oszczędności, złośliwi powiedzą, że ze skąpstwa. Ale jak mi ostatnio nad morzem za 50 zł w restauracji podali taki kawałeczek ryby, to nie wiem, czy takie podziały mają sens. Ponieważ kończy nam się czas, więc tu w skrócie jeszcze opiszę mapę. Tu jest Trójmiasto, tu jest Włoszczowa, tu lądowali talibowie, tu jest Częstochowa, tu Toruń. A tu mieszka facet, który wymyślił powiedzenie, że jak starczy zupy dla dwóch osób, to i czwarty się naje. Dziękuję.